Imieniny Gniezna w tym roku uświetnił występ zespołu T G D. Koncert zorganizowany na Placu Świętego Wojciecha był poświęcony pamięci papieża Franciszka, który zmarł przed tygodniem.
Chcemy tym koncertem tutaj w Gnieźnie, który jest wpisany w obchody imienin miasta Gniezna, to przecież wielkie święto ku czci świętego Wojciecha, patrona miasta Gniezna. Chcemy też jako mieszkańcy Gniezna i jako ci, którzy sercem czują się blisko Gniezna, podziękować papieżowi za jego życie, za jego powołanie, za jego posługę w Kościele, nie tylko dla Kościoła katolickiego, ale także dla wszystkich kościołów, w których bardzo żywo zawsze mówił o tym, że choć nie możemy być jeszcze razem przy stole eucharystycznym, to przecież razem modli- możemy modlić się, razem możemy śpiewać, razem możemy Pana Boga wielbić, razem możemy Jezusa Zmartwychwstałego uwielbiać, bo jest to przecież piękny czas Zmartwychwstania Pańskiego.
Niczego nie musieliśmy przearanżowywać. I to jest właśnie piękne. Wiele osób wspomina dzisiaj papieża Franciszka i to, co we mnie zostaje, myślę, w wielu osobach, to jest to, że on zwracał uwagę i namawiał ludzi do takiego radosnego uwielbienia, do takiej radosnej modlitwy. I będziemy dzisiaj też radośnie uwielbiać. I to, na, na, na co zwraca uwagę albo na kogo zwraca uwagę papież Franciszek, to jest Pan Jezus, więc będziemy oddawać chwałę Panu Jezusowi, czyli to, co robimy na każdym koncercie. Dzisiaj będzie też taki akcent wielkanocny. Zaczniemy od naszej wersji händlowskiego Alleluja, więc to jest takie oddawanie chwały Panu Bogu. Mamy w naszym repertuarze też psalmy, więc to, to są takie modlitewne tematy.
Chrystus zmartwychwstany jest, nam na przykład dan jest, iż mamy z martwych powstać, z Panem Bogiem królować. Alleluja. Chrystus zmartwychwstany jest, nam na przykład dan jest, iż mamy z martwych powstać.
Z Panem Bogiem królować. Alleluja. Alleluja. Odbiór radosny pełen chwał. Dziś Jezus Chrystus z grobu wstał, nam zmartwychwstania przykład dał. Cieszmy się wierni, tak chce Pan, za winy nasze okup nam. Skończył się już niewoli stan.
Imieniny Gniezna w tym roku z dużą gwiazdą na scenie na Placu Świętego Wojciecha przyjechało do nas T G D. T G D, czyli trzecia godzina dnia. Zespół, który istnieje od ponad czterdziestu lat. Wykonują e, muzykę popowo-gospelową, są jednym z bardziej znanych chórów w Polsce, ale również gościnnie Mateusz Ziółko. Mateusz Ziółko, który nigdy nie był jeszcze w Gnieźnie. To jest finalista trzeciej edycji The Voice of Poland, świetny muzyk, autor tekstów, autor muzyki, pianista i wokalista. Także bardzo się cieszymy, że dzisiaj w, tym, w tą wyjątkową rocznicę i właśnie tego pięknego wieczora T G D.
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król wstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie dzień, Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, Nadejdzie dzień, no nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go, uwielbi go cały świat. Wszyscy ludzie, Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość, Wielka radość na Syjonie, jedyny Król wstępuje z nieba, z nieba.
Wraz z Mateuszem Ziółko, który dzisiejszym naszym specjalnym gościem będzie na koncercie, zaśpiewamy utwór pod tytułem Ocaleni. To jest piosenka, która powstała niedługo po tym, jak się zaczęła wojna w Ukrainie. I to jest, ona ma takie dwie sfery, można powiedzieć. Jedna mówi o tym ratunku, którego doświadczyli ludzie, którym się udało uciec właśnie gdzieś tam z, z bombardowania, z takich, czy Nawet zagościć w naszych domach. Ja też miałem taką możliwość, nawet powiem, że zaszczyt gościć dwie osoby z Ukrainy w swoim domu i okazało się, że to dobro, które im okazaliśmy, do nas wróciło pomnożone. I nawet nie wiem, czy my nie byliśmy bardziej szczęśliwi z, z ich pobytu w naszym domu niż one same. Mówię tutaj o dwóch paniach z Charkowa. Także to jest o, o takim ratunku, ale też o tym duchowym wymiarze, o tym, o tym ratunku, o tym zbawieniu, które doświadczyliśmy od, od Jezusa. Także to są nasze tematy. Wyśpiewujemy Ewangelię, wyśpiewujemy psalmy, wyśpiewujemy też takie rzeczy, które tyczą się no, po prostu każdego człowieka.
Tak niewiele mogę i niewiele mam. Nagle słyszę, kto ratuje jedno życie, jakby cały ratował świat. Nieoczekiwany gość przy stole, zalękniony obcy wczoraj, dzisiaj brat. Łza szczęśliwa, co po twarzy płynie, tak spokojnie uratowany świat. Ocaleni, zapatrzeni w niebo, spłomieni, wyrwała nas jego dłoń. Ocaleni, by ocalić wielu, odnajdziemy bezpieczny dom. Chociaż mam i mogę tak niewiele, to już wiem, że lepiej dawać jest niż brać. Mały gest w dziecięcych oczach, szczęście jeszcze jeden uratowany świat. Ocaleni, zapatrzeni w niebo, spłomieni, wyrwała nas jego dłoń. Ocaleni, by ocalić wielu, dziś do niego wznosimy głos.
Przyjdź królestwo Twe.
Koncert był współorganizowany przez Miejski Ośrodek Kultury i Urząd Miejski w Gnieźnie oraz Archidiecezję Gnieźnieńską i Muzeum Archidiecezji Gnieźnieńskiej.